Piosenka się skończyła. Już do snu czas, już do snu czas, zaśpiewał Pippin na cały głos. Psst, uciszył go Frodo. Zdaje się, że znów słyszę stuk podków. Cisi niczym cienie drzew zatrzymali się w miejscu, nasłuchując. Tentent dochodził z dość daleka, lecz z wiatrem niósł się wyraźnie i powoli przybliżał. Hobbici szybko i cichutko zbiegli z drogi w głębszy mrok pomiędzy dęby. Nie odchodźmy zbyt daleko, rzekł Frodo. Nie chciałbym, żeby ktoś nas zobaczył, ale chcę się przekonać, czy to nie drugi czarny jeździec. Dobrze, odparł Pippin. Nie zapominaj jednak, że on węszy. Podkowy stukały już blisko. Nie było czasu na szukanie kryjówki lepszej niż cień dębiny. Sam i Pippin skulili się za grubym pniem. Frodo zaś podpełznął z powrotem ku drodze i przywarował ledwie o parę kroków od jej brzegu. Szara, blada kreska gościńca jaśniała pośród lasu. Nad nią świeciły gwiazdy, gęsto rozsiane po ciemnym niebie, lecz księżyca nie było. Tentent umilkł. Wytężając wzrok, Frodo dostrzegł ciemną sylwetkę, która przemknęła na tle jaśniejszej plamy między dwoma drzewami i zatrzymała się nagle. Wyglądało to jak czarny cień konia prowadzonego przez mniejszy czarny cień. Czarny cień stał tuż obok miejsca, w którym hobbici opuścili drogę i kołysał się na boki. Frodowi wydało się, że słyszy jak gdyby węszenie. Cień przygiął się do ziemi, a potem zaczął się czołgać wprost na hobbita. I znów ogarnęła Froda pokusa, żeby wsunąć na palec pierścień, pokusa tym razem silniejsza niż poprzednio. Tak silna, że nim hobbit uświadomił sobie, co robi, jego ręka znalazła się w kieszeni. Lecz w tej samej chwili z lasu doleciał gwar, jakby śpiew i śmiech jednocześnie. Jasne głosy wznosiły się i opadały w rozgwieżdżonej nocy. Czarny cień wyprostował się i cofnął. Skoczył na cień konia i zniknął, jak gdyby utonął w ciemności po drugiej stronie drogi. Frodo odetchnął. Elfowie! Krzyknął ochrypłym szeptem Sam. Elfowie, proszę pana! I sam byłby się wyrwał z mroku lasu w stronę, skąd dolatywały głosy, gdyby towarzysze nie odciągnęli go siłą. Tak, to elfowie, rzekł Frodo. Spotyka się ich czasami w leśnym zakątku. Nie mieszkają w Shire, lecz wiosną i jesienią zdarza im się tu zawędrować z własnych krajów, z pozawieżowych wzgórz. Na szczęście. Wyście nic nie widzieli, ale czarny jeździec zatrzymał się tuż przy nas i właśnie czołgał się ku nam, kiedy zabrzmiał śpiew elfów. Na ich głos umknął natychmiast. A jak będzie z elfami? Spytał Sam, zbyt podniecony, by przejmować się zagadką jeźdźców. Czy nie moglibyśmy podejść i zobaczyć ich? Posłuchaj, idą tutaj, rzekł Frodo. Wystarczy, byśmy na nich zaczekali przy drodze.
Śpiew się przybliżył. Jeden głos wybił się wyraźnie z chóru. Śpiewał w pięknym języku elfów, w języku, który Frodo znał bardzo słabo, a którego dwaj pozostali hobbici nie znali wcale. A jednak dźwięki mowy stopione z melodią układały się w ich myślach w słowa, na pół tylko zrozumiałe. Oto co usłyszał Frodo. O śnieżno-biała, czysta pani, królowo zza zachodnich mórz, światłości dla nas zabłąkanych w świecie splątanych drzew i dróg. Gilthoniel, o Elbereth, czysty twój wzrok, jasny twój dech, o śnieżno-biała, tobie nasz śpiew w kraju dalekim od wielkich mórz. O gwiazdy, których w czas ciemności lśniąca twa dłoń rzucała siew. Wśród wietrznych pól, dziś jaśniejących, widzimy srebrne kwiecie twe. O Elbereth, Gilthoniel, wciąż pamiętamy w cieniu drzew, w kraju dalekim pędząc swe dnie, światło twych gwiazd wśród zachodnich mórz. Pieśń ucichła. To elfowie wysokiego rodu. Wymówili imię Elbereth? Rzekł Frodo zdumiony. Nie wiedziałem, że można w Shire spotkać przedstawicieli tego najpiękniejszego ludu. Niewielu ich pozostało wśród ziemię, na wschód od Wielkiego Morza. Doprawdy niezwykle szczęśliwy przypadek. Hobbici siedli w cieniu przy gościńcu. Wkrótce nadciągnęli elfowie, kierując się ku dolinie. Szli wolno, a hobbici zobaczyli odblask gwiazd na ich włosach i w oczach. Nie nieśli pochodni, lecz światło podobne do świetlistej obwódki, która skrzy się nad górami przed wschodem księżyca, słało im się u stóp. Maszerowali teraz w milczeniu, ale ostatni elf, mijając hobbitów, obejrzał się i roześmiał. „Witaj, Frodo!” krzyknął. „O późnej godzinie wybrałeś się na przechadzkę, a możeś zabłądził?” Potem zawołał głośno na towarzyszy i cała gromada elfów zatrzymała się, otaczając hobbitów. A to dziw nad dziwami, mówili. Trzech hobbitów nocą w lesie. Czegoś podobnego nie widzieliśmy, odkąd Bilbo wyprowadził się z tych stron. Co to ma znaczyć? Znaczy to po prostu, piękni przyjaciele, rzekł Frodo, że wędrujemy tą samą co i wy drogą. Lubię przechadzać się pod gwiazdami. Chętnie też przyłączyłbym się do waszej kompanii. Ale nam nie potrzeba niczyjej kompanii. A zresztą hobbici są dość nudni, odpowiedzieli elfowie ze śmiechem. Dlaczego twierdzisz, że nam wypada ta sama droga, skoro nie wiesz, dokąd idziemy?
A skąd wy znacie moje imię? Odwzajemnił się Frodo pytaniem. My wiemy mnóstwo rzeczy, odpowiedzieli elfowie. Nieraz widzieliśmy cię dawnymi czasy w towarzystwie Bilba, chociaż ty nas nie widziałeś. Kim jesteście i kto wami dowodzi? Spytał Frodo. Nazywam się Gildor, powiedział przywódca elfów, ten sam, który pierwszy zagadnął hobbitów. Gildor Inglorion z domu Finroda. Jesteśmy wygnańcami. Większość naszych pobratymców dawno temu opuściła te strony, a my także nie zabawimy tutaj długo. Wrócimy za wielkie morze, ale garstka naszych współplemieńców nadal mieszka spokojnie w Rivendell. A teraz, Frodo, powiedz nam coś o sobie. Wiemy bowiem, że cień lęku padł na ciebie. O, mądrzy przyjaciele, wtrącił się żywo Pipin. Powiedzcie nam, co wiecie o czarnych jeźdźcach? O czarnych jeźdźcach? Elfowie ściszyli głosy. Dlaczego nas o nich pytacie? Bo dwaj czarni jeźdźcy dogonili nas dzisiaj na drodze, a może to był jeden, który nas dwukrotnie dopędził, rzekł Pipin. Zaledwie przed chwilą, kiedy się zbliżaliście, umknął. Elfowie zrazu nie odpowiedzieli, porozumiewając się cicho między sobą we własnym języku. W końcu Gildor zwrócił się do hobbitów. Nie będziemy o tym rozmawiali tutaj, rzekł. Powinniście teraz pójść z nami. Nie jest to zgodne z naszymi zwyczajami, lecz tym razem wyjątkowo gotowi jesteśmy przyjąć was do kompanii i ugościć na dzisiejszą noc, jeżeli chcecie. O piękni przyjaciele, nie spodziewałem się takiego szczęścia, rzekł Pipin. Sam oniemiał. Dziękuję ci, Gildorze Inglorionie, powiedział, kłaniając się Frodo. Elen silla lumen omentielvo. Gwiazda błyszczy nad godziną naszego spotkania, dodał w języku elfów. Uważajcie, przyjaciele, krzyknął ze śmiechem Gildor. Nie mówcie przy nim sekretów. Oto hobbit uczony w starodawnej mowie. Bilbo był dobrym nauczycielem. Witaj, przyjacielu elfów. Zwrócił się do Froda z ukłonem. Chodźcie teraz wszyscy i przyłączcie się do kompanii. A maszerujcie pośrodku kolumny, żeby który nie zabłądził. Zmęczycie się porządnie, zanim staniemy na popas. Dlaczego? Dokąd się wybieracie? Spytał Frodo. Dzisiaj do lasów na wzgórzach ponad leśnym dworem. To kilka mil stąd, ale u celu czeka nas wypoczynek, a jutro za to będziecie mieli krótszą drogę przed sobą.